Gmina Ostrowite jest już po drugim w tym roku przetargu na odbiór śmieci. Pierwszy, do którego przystąpiły dwie firmy, został unieważniony. Na drugi wpłynęła tylko jedna oferta. Nie złożyła jej firma Ekoskurtex, która obecnie odbiera śmieci od mieszkańców gminy. Czekają nas więc zmiany.
Zostały otwarte oferty. Tak się złożyło, że teraz tylko znalazła się jedna oferta.
Kleczew słyszałam, tak?
Pan Matuszak z Kleczewa. Ekoskurtex.
Eko N.
Ale nie Ekoskurtex nie złożył oferty. Kwota, panie sekretarz, miesięcznie wychodzi to z to, co przeliczałem, tak na około 31 tysięcy. Przetarg nie jest jeszcze przez komisję rozpatrzony, ale otwarcie ofert się odbyło na dzień, który był wyznaczony, także komisja w najbliższym czasie ten przetarg rozpracuje.
Oni się już jakoś określili, czy wiadomo, czy dołożą te nowe kosze, dodatkowe kosze, przepraszam.
To było w specyfikacji i taką umowę podpiszemy, no bo jeżeli było w specyfikacji i wygrali ten przetarg, no to muszą to zrobić.
Muszą zrobić. Muszą to zrobić.
Dobrze.